Nieskończoność we mnie, granic nie ma tam. W błękit się owijam, do źródła docieram. Nieskończoność we mnie, granic nie ma tam. W błękit się owijam, do źródła docieram.
To ja zacznę od tego moich bóli początkowych. Ja to nazwę porodowe, bo się coś z tego na pewno wywiązało. Więc pierwszą noc to miałam bardzo silny ból brzucha, taki po prostu, że nie mogłam spać pierwszą noc. A już liczyłam na to, że właśnie pierwszy dzień, pierwszą noc to ja tak zdrzemnę się i do rana spokojnie dośpię. A tu nie dało rady. Ale po pójściu do toalety, wróceniu, tak po tym moim oblaniu zimnych potów mi to minęło. No to mówię, fajnie, to teraz mogę sobie, tak sobie wymyśliłam, że dam sobie intencję. Intencję dla siebie, na oczyszczenie mojej głowy z różnych takich sytuacji, takich przejść świadomych i nieuświadomionych, bo już nawet nie mam siły sobie ich uświadamiać, a wiem, że mogę je po prostu usunąć z mojej głowy, żeby po prostu już tam nie tkwiły. Tak sobie to wymyśliłam. Ukochuję je, przytulam, miłuję. Dały mi na pewno jakieś doświadczenie w moim życiu, natomiast nie chcę ich już wyjmować z mojej głowy i rozpatrywać, dlaczego się tak stało, a jaką lekcję z tego wyciągłam. Po prostu wiem, że tu, gdzie jestem, to jestem na dobrej drodze i to mi wystarczy. Natomiast to spowodowało taki ból głowy, że mnie bolała przez cały dzień i później jeszcze całą noc, więc totalnie nie spałam. Natomiast, a jeszcze to oczyszczenie, to tak sobie oczyściłam to, co miałoby mi szkodzić. Natomiast to, co dobre, co ma mnie uczyć dalej, to postanowiłam, żeby sobie pozostało i kiedyś się być może ujawni. Po tym, jak już mnie ta głowa przestała boleć, to poczułam taką lekkość w umyśle. Mówię, o fajnie, dziękuję. Wdzięczność oczywiście, że to wszystko wyleciało. Natomiast jeszcze powracały takie pojedyncze sprawy, jak sobie tak odtworzyłam, też nie od początku moje życie, tylko po prostu wskakiwały mi różne tematy. Wiem, jakie lekcje z nich wyciągłam. Dały mi do myślenia bardzo dużo. Natomiast totalnie też je ukochałam i już zakończyłam, że tak powiem. To, co z nich wyniosłam, dało mi bardzo dużo. I postanowiłam, że sobie po prostu gdzieś tam mogą sobie zostać w pamięci, ale już nie będą wychodziły na wierzch, że tak powiem, w różnych sytuacjach.
I po tym wszystkim właśnie ta lekkość w mózgu, ta po prostu taką przestrzeń czułam. Mówię, kurczę, fajnie, to ja sobie tą przestrzeń wypełnię czymś, co jest dla mnie dobre. I tak sobie powiedziałam i tak sobie leżę. I to już był trzeci dzień, czyli i ostatnia noc. No i sobie tak leżę. I teraz już wiem, dlaczego te owoce na mnie spływały. <laughs> Bo jak Roman sobie pomyślał o Matce Ziemi, która te owoce rodziła, to ona wszystkie je chyba do mnie wrzuciła. I słuchajcie, ja widziałam, jak mi tu latają przed oczami w różnych postaciach jabłka, gruszki, różne owoce, jakieś ananasy. Ja miałam myśli takie, że jestem na wczasach i ja jestem na wczasach trzydniowym all inclusive, gdzie są tylko owoce. Ja byłam na imprezie, gdzie były tylko owoce. No wszędzie, gdzie ja nie weszłam w jakąś scenerię, to wszędzie były tylko owoce. Po prostu oszalałam na ich punkcie. Ale po prostu ja ich czułam smak, po prostu ich soczystość, ich taką odżywczość. Po prostu no nic, tylko powiedziałam, jadę do sklepu po darkroomie po owoce, bo oczywiście sobie zostawiłam w domu, ale no, trzeba dokupić nowych. Także, tylko że niestety te owoce nie dały mi spać tą ostatnią noc. Nie spałam totalnie w ogóle, bo jak chciałam znowu zasnąć, no to te światło. Światło, białość przed oczami po prostu miałam. Przy zamkniętych oczach białość. Mówię, no nie, no przecież przy świetle nie zasnę. Przecież śpi się w ciemności. Może to też jakiś program, ale no nie, nie dałam rady. Ale czuję, że dużo rzeczy się wyczyściło tak na takim etapie, że ja już wiem mniej więcej, w którą stronę powinnam. Wiem, że idę w dobrą stronę, tylko teraz wiem, że w pewnych kwestiach muszę być stanowcza. Ty powiedziałeś, bardzo mi pomogły w ogóle twoje słowa, które mówiłeś w międzyczasie, żeby, nie wiem, czy ja tak dokładnie powtórzę, żeby nie dać sobą po prostu rządzić innym ludziom, tylko postawić na swoim, jak czuję, że coś dla mnie jest dobre. A jeszcze nie wspomniałam, że te przemyślenia to obudziły twoje gongi. Ja po prostu tak się wzruszałam za pierwszym i za drugim razem to mi płynęły łzy. Nie wiem z jakiego powodu, ale po prostu miałam łzy.
Gongi? Bęben.
Bęben, przepraszam, bęben. Bęben, dokładnie.
Dzwoneczki jeszcze bardziej.
Po prostu niesamowity dźwięk. Niesamowity dźwięk. Dzwoneczki uspokajały Koshi, ale bęben to po prostu wytwarzał jakieś takie wibracje, które coś jeszcze uwalniały, ale to już nie wiem co.
Mm.
Także tyle, myślę.
A to światło, a to światło gorejące, jaśniejące, jaśniejące. Chyba się roztopię, jakbym była słońcem. Chyba się roztopię, jakbym była słońcem. Chyba się roztopię, jakbym była słońcem.